Siemaneczko. Witam w kolejnym odcinku z Trek to Yomi. Kończymy chyba gierkę powoli, tak mam nadzieję. Tak mi się wydaje przynajmniej. Lajkensa jakiegoś zostaw komentarz, też możesz piznąć. Mi będzie miło niezmiernie. No i będzie trzeba szukać nowej gierki powoli, tak mi się wydaje. Przynajmniej. Dobra, tu była ta kapliczka. I patrz, a dalej coś tu się świeci. Tu się... Aha, bo to jest ta amunicja, dobra, okej. Okej. Tu byłem z tyłu chyba raczej. Musimy wejść do góry pewnie. Tak się wydaje, to już jest końcówka, bo to jest ta świątynia cała. No i zobaczymy, czy wyjdziemy z... Co tam się dzieje? Czy wyjdziemy z tego, z tego Yomi w końcu?
わらわ遊びはしまいじゃ。去る時が来た。
黄泉が許すならばじゃ。
Okej. Zaraz zobaczymy, czy zdecyduje. Kolejna zagadka. Dwie kulki i armatka. Tu będzie to. Yy, takie coś, takie te jakby. To będzie... To będzie tu. I... To chyba trzeba losować. Dobra. Wylosowana. Zróbcie mi tu most. A to co to? Aha. Trzeba było tak zrobić, dobra. Nieważne, wylosowałem. Jedną to sobie można zgadnąć, nie? Kurwa, znowu mi to słońce tu świeci tam.
ようやく意味ありき文字。
Czekaj, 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 czekaj. Tu nic nie ma po bokach? Chyba nie. A to czemu tak robi? Coś to robiło, poczekaj. Cierpliwość. Okej. Aha, czyli dobra, to... Ale czekaj, strzel tym, no. Będzie to. Będzie to. Czy nie? Czekaj, bo to zostaje na pewno. Jak odchodzę. Więc to będzie tam z tyłu pewnie. Obowiązek. Teraz pewnie będzie ta. Jak się wydaje przynajmniej.
Lojalność. Obywatelstwo. <laughs> Nagrywa się? Chyba się nagrywa, kurde. Ogólnie odcineczka wczoraj nie było w poniedziałek, bo nie miałem siły nagrać nic. Także ten.
わ。
Także Life is Strange pojawi się jutro w tym kanale, czyli w środę. No niestety nie miałem siły, no już nic na siłę, nie? Dobra, wchodzimy chyba, nie? Do środka, mi się wydaje. Bam. Kolejny obelisk, obelix, obel, <laughs> obelix, obelisk. Yy, ucieknie. Aha, to nie wiem, czy to Yomi się rozpada, czy mój umysł, ale przynajmniej uzyskałem odpowiedzi. Przynajmniej znam swój cel, wiem, kim jestem, wiem, czego chcę. Ponownie zmierzę, zmierzę się z tym demonem Kager, Kagerou, a odzyskana równowaga doda mi sił. Dobra, gdzieś mnie przeniosło, ale kurwa gdzie to nie wiem. Zbytnio.
またしても奇怪な。
早道などありえぬ。仇討ちを望むのであれば。
No dobra, idziemy. Dobra, leżeć. Ła. To mnie boleć. Okej. Czy ja w ogóle mam... W sumie mało mam strzał.
虫に食われた木のごとく、この地は崩れゆく。
Artefakt. Jeszcze mamy tych artefaktów trochę. Także to jeszcze nie koniec. Moi drodzy przyjaciele. Jeszcze tutaj trochę zostało raczej. Kolejny, kolejny ten.
Bam. O! Eee, wstecz. Dobra, teraz tego nie mogę użyć. Ale wieje. Dobra, ładnie, ładnie na razie idzie. Na razie idzie ładnie. Ła. Trochę odpoczynku. Nie gryź. Czego gryziesz, kurde? Kurwa, ten z bronią. No, ten z bronią leży. Okej. Się kołysze wszystko na tym wietrze. Czekaj, tu na pewno? Chyba tak. Kolejny artefakt. Bum, znowu mnie przeniósł.
我が失ったものの幻じゃ。さらなる欺き、まやかしじゃ。
No, jest trochę iluzji tutaj. Czemu on się odwraca? Ła! Gdzie jest z tą bronią tutaj? Dobra, ci są jeszcze w miarę, oni są w miarę do ogarnięcia. Gorzej są... Gorsi są tamci, te duchy były najgorsze, nie? Ci też są w miarę.
我が過ちで皆が多大なる害を被ったは事実。
己が身のみを憐れみおって。
Jaka desperacja, gość. Wszystko jest w porządku. Kurde, będziemy tak przenosić wszędzie?
Strzały.
下りは終わりを迎えようとしておる。
いよいよこのかさぶた騎士なすべきことをなすのじゃ。
目先ばかりの美など、お前を囚われの身にするだけじゃ。
Nie gryź! Nie mam siły. Dobra, leży. Uh. Zdrowie zwiększone jeszcze. Okej. Nie próbuj strzelać. Śmieciuchu. Głodny jesteś, kurwa? O, ostatnim, ostatnim tym już. Wytrzymałości. O, ja cię kręcę. Tam się coś świeci. Pójdźmy tu. Artefakcik. O, jeden ominąłem. Zajebiście. Ominąłem jeden gdzieś. Gdzieś coś jakoś. Ale nie wiem gdzie. No trudno. Będę robił platynę, to się dobiję. Czemu by nie? Kurde, znowu nie zmieniałem kamery.
神 の幻は見飽きた。
Znowu się cypek wkurwi. <laughs> O ile jeszcze ogląda. O, kolejny artefakt. Tu coś jeszcze jest. Amunicja, no ale już cała amunicja. Leżeć. Jeszcze tam coś jest. Panowie gryzałki to są. Oła! Ale oberwałem od tego.
A wystrzelił, ale nie trafił. Dałoby się kapliczka już, bo trochę życia to straciłem. Ale o, kapliczka! O, ostatni artefakt. Także dochodzimy chyba już do końca. Wow. Ale strzeliło.
これは何のまやかしじゃ。
Jakieś podstępne podstępy tutaj się odwalają. Otwieraj. Okej, tu mam jakąś cutscenkę.
黄泉の幻は見飽きた。黄泉こそお主の幻に飽きておる。お主は己の真の姿を受け止めねばならぬ。
No to śmieciu jeden. Oj. Leżeć. Kończ rozdział szósty.
我はあのようなものではない。
Wcale nie był trudny ten boss.
ならば我らは何じゃ。ひろきよ。何者なのじゃ。
Nigitama? Co to kurwa jest?
我らは別れ、欠けておる。それゆえに我らは、あの輩に二度も敗れたのじゃ。我らはかげろうにとって、おののくべきものではなかった。愛がお主を縛り、義がお主を縛り、憎悪がお主を縛る。一つ一つが相反する者同士。和を保つには、未だかなわぬ思いを遂げ、まことにお主を導く者を知ることじゃ。
Kurwa, znowu? Odrzuć dary, wybierz obowiązek, wybierz miłość. What the fuck, skąd mam wiedzieć, co wziąć? Odrzuć dary. Czyli co? Bierzemy miłość? I love you. Bierzemy miłość.
拙者が選ぶは愛子のみ。
O kurwa, to nie to.
いかなる時も我が妻と共に。お許しください先生。我が務めは他の者に。
Nie to chciałem.
黄泉からは一度のみ回帰が許される。再びこの地に戻るとき、永遠に和となる。行くのじゃ。
Ciekawe, jakie dary mam miałbym odrzucić, o co w tym chodziło. Obowiązek to bym wziął tego... swojego tego sze, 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 szenszeja. Czyżbyśmy wrócili? No to wygląda. Zmierz się z Kageruo. Umiejętności. Czekaj, bo jeszcze chciałem coś zobaczyć. Artefakty. To jeszcze jeden jest ten. Jeszcze, jeszcze jeden.
我が里、炎は今なお燃え続けておる。
Jeszcze jeden rozdział do przejścia jest.
我らはまたすぐ共になろうぞ。愛子、
Żeś wybrał miłość, kurde.
すぐにじゃ。
Czekaj, bo ja w tą stronę szedłem. Muszę to zobaczyć jeszcze raz. Jak pójdę w tą? A to są... Aha, to jest amunicja sama, dobra. Okej. Czy jednak trzeba iść w tą stronę? I zmierzyć się z Kagaru. No ale ciekawe, co z tą Aiko, czy ona w końcu żyje, przeżyje, czy nie? Zaktualizowano dziennik.
Kolejny artefakt.
お前は仕留めたはずでは。
Ej, to macie kurwa broń. Ała! Jak to blisko kamera jest w ogóle. O kurwa! Czekaj. Jest strasznie ciężko to zrobić kontrę na tych kurde blis- z takiego bliska. Nie wiem, czy ja dobrze poszedłem. Jeszcze w tą stronę można jakoś iść. Shurikeny. Kurde, mało życia mam. Troszeczkę.
誰かおるのか。
Czy tu się coś nie świeciło przypadkiem? Tam się coś świeci, nie? Tu. Aha, tutaj, dobra. Amunicja. Siema. Trochę niedobrze, bo... Bo mam mało życia. Oj, bardzo mało. Bardzo mało życia mam. Umrę. Nie umarłem. Jedno życie. O panie. Kolejny artefakt. Dobra, jest kapliczka. Jest kapliczka, to będziemy kończyć. I... I, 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 i. I myślę, że ostatni odcinek to będzie już ten końcowy. Mi się wydaje przynajmniej. Czemu on tu zszedł? Wszedł tu, zszedł tu.
こいつは他 の奴らに
No dobra, nieważne. Zresztą, dobra, widzimy się w kolejnym odcinku. Lajkensa zostaw, suba zostaw, komentarzyk zostaw, wbijaj na streamy, zapraszam do linki, są w opisie wszystkie, Discordy i tak dalej. Dobra, widzimy się w kolejnym. Siema!